Pierwsze propozycje, które, które banki, ze strony banków oczywiście, polegały na tym, że bank określał saldo zadłużenia wyrażone we franku szwajcarskim, powiedzmy na czterdzieści czy pięćdziesiąt tysięcy złotych, kurs franka wynosił cztery czterdzieści, strzelam teraz powiedzmy, nie?
Ze strony banku.
I bank mówił, zmniejszmy kurs do trzy pięćdziesiąt. I przeliczał ten, ten, to saldo zadłużenia po trzy pięćdziesiąt. Wielu kredytobiorców z tego skorzystało. I zapisy ugody były w ten sposób skonstruowane, że był szereg obostrzeń i zapewnień, że to rozwiązanie wyczerpuje ogół roszczeń stron, nie będą, będą w przyszłości kwestionowane i tak dalej, i tak dalej. I po latach, po tych dwóch czy trzech latach, my, myślę, że panowie również, przychodzą do was klienci, którzy pokazują wam takie porozumienia zawarte z bankami, którymi mówią, co ja mogę z tym teraz zrobić. Ja byłem nieświadomy, jak to, to zawierałem. Teraz widzę, że to było dla mnie bardzo niekorzystne. I ta pierwsza fala ugód rzeczywiście w ten sposób została mm, spisana i to, co pan powiedział, naprawdę istotne jest, żeby zajrzeć, co w tych, co w tych ugodach się czai. mBank. Padł dzisiaj mBank. mBank chce się do, dogadywać, przedstawia takie rzetelne warunki, ale ostatnio właśnie liczyłem. Propozycja ugodowa banku, mBanku mieści się na czterdziestu trzech stronach.
Oj, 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 to nikt przez to nie przebrnie.